Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mandzio i chciałem was przywitać w ostatnim odcinku The Escapist, który może być troszeczkę krótki, bo to będzie już ucieczka z tego ostatniego więzienia, ale ostatni mój odcinek, który nagrywałem, no nie zapisało mi się audio, więc postanowiłem, kurde, dobra, słuchajcie, skoro mi się nie zapisało audio wtedy, to ja nie będę wam robił odcinka, jak zbieram wszystkie te przedmioty, tylko je po prostu pozbieram i pokażę wam, jak uciec, żeby zakończyć tę serię już taką po prostu czystą ucieczką. Słuchajcie, jest to pięćdziesiąty szósty ostatni odcinek. Jeszcze póki mnie słuchacie, jeszcze przez tą sekundę chciałem wam bardzo podziękować za oglądanie całej tej serii. Ja wiem, że ona zdobyła naprawdę wiele fanów i mnóstwo osób będzie za nią tęsknić, jednak trzeba ruszać do przodu, trzeba nowe formaty próbować, trzeba próbować nowe let's playe. Ja chcę się wziąć powoli już za Prison Architect, nie wiem, czy to będzie jutro, czy to będzie za tydzień, ale chcę powoli się brać za Prison Architect i teraz kupuję drugi łom, którego bardzo potrzebuję. Przebiegam sobie, o tutaj, następnie do mojej celi. Łom sobie kładę tutaj, szybciutko daje się pobić przez kogokolwiek, szybko, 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 proszę, kto pierwszy, ten lepszy! Od razu się na mnie rzucili. No i słuchajcie, moi mili, no na poważnie, z The Escapist była bardzo, bardzo długa przygoda. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że ta seria będzie aż taka długa. Myślałem, że to wszystko potrwa troszeczkę krócej, jestem troszeczkę zaskoczony. No ale szczerze mówiąc nie narzekam, ponieważ grało mi się naprawdę fenomenalnie. Gierka ta naprawdę zawitała na bardzo długo w moim sercu, jednak wszystko co dobre musi się kiedyś skończyć, szczególnie, że... Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Szczególnie, że już pod sam koniec, a troszeczkę już mi się ta gra zaczęła chyba, nie tylko mi zresztą, nużyć, że po prostu już zaczęła ona być... O, ja pierdzielę, wszędzie gdzie, gdzie, wszędzie gdzie mogli, to mnie złapali dosłownie. Okej, o, dobra, że zaczęła mnie tak gra po prostu najzwyczajniej w świecie nużyć. O ja pierdzielę, on miał tu, był tutaj przeszukiwany? Nie, po prostu strażnik tutaj przyszedł. Eee, nużyć, że no wiecie, cały czas w każdym odcinku to samo, powtarzalność taka mała, no wiecie, wydaje mi się, że wielu z was też się ta gra w pewnym momencie już znudziła i nie śledziliście tak e, często tej serii, jak to robiliście wcześniej. I to jest absolutnie zrozumiałe i ja wam się nie dziwię. O fuck, tego nie chciałem. Jakim cudem ta atrapa mi się nie zniszczyła? Nie wiem, ona za każdym razem mi się zniszczyła, a teraz mi się nie zniszczyła. Naprawdę, to jest jakiś cud. Chyba gra naprawdę chce, żebym wreszcie zakończył ją, żebym z niej uciekł. Mocne kombinerki to mają jeden procent, to ja ich nie chcę. Ja ich nie chcę. Wezmę zdecydowanie sobie tutaj tratwę. A, lekkie kombinerki. Tratwa, lekkie, lekkie kombinerki. Elektryczna wkrętarka się też przyda. Torba z kontrabandą, a niechaj będzie. A niechaj będzie, chociaż tak naprawdę chyba mamy wszystko, czego potrzebujemy, co nie? A jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, jeszcze, za, jeszcze teraz nie mogę uciekać, bo dopiero o dwudziestej trzeciej schodzą snajperzy, ale mogę przez metalowe listwy się tutaj przebić. Um, Szczerze mówiąc, będę unikał na przyszłość prowadzenia aż takich długich serii na mój kanał. Co prawda, była ona śledzona naprawdę przez... Praktycznie mogę powiedzieć, że większość osób, która oglądała ten pierwszy odcinek, przetrwała przez trzy czwarte serii i dopiero pod koniec zauważyłem, że powoli przestawaliście oglądać to wszystko. I zresztą, szczerze mówiąc, ja wam się w ogóle nie dziwię, że powoli przestawaliście to oglądać, bo jak już mówiłem wcześniej, ile można. A, dlatego będę w przyszłości unikał robienia aż takich długich serii. Jednak udowodniłem sobie, że jestem na, w stanie poprowadzić na kanale jakąś serię, zrobić ją bardzo długo, bo pięćdziesiąt ponad odcinków i zakończyć. To jest jedna z nielicznych gier, które zakończyłem na moim kanale. Co było wcześniej? Papers, Please a, i, i, i Plague Incorporated. Dwie gry zakończyłem na moim kanale, no i F NAF, co nie? I wszystkie F NAFy pozakończyłem. No i sixty Seconds. Nie no dobra, troszeczkę pozakończyłem, no ale większość to nie zakończyłem. Dobra, nieważne, Mandzio, pierdu, pierdu. Uh, wejdź na górę sobie tutaj. Okej, nie ma snajperów, świetnie. O, czy ja chcę tutaj iść? Czy mam jakikolwiek powód, żeby tutaj iść tak naprawdę? Tutaj mógłbym zeskoczyć na dół i chyba przejść tam, ale ja chyba nie chcę, co nie? Czy mogę tutaj? Tak, mogę tutaj w bok, okej, fenomenalnie. Mm, o ile ja dobrze pamiętam, jak to ja widziałem, jak tutaj chodziłem po wentylacji. Tutaj jest to cargo, rzeczywiście. To znaczy, wydaje mi się, że w tym kierunku gdzieś powinienem pójść. O, tutaj są czerwone drzwi, przejdźmy przez nie. Um, tutaj są białe drzwi, to nie jest fajne. Tutaj są kolejne jakieś czerwone drzwi, ja pierdzielę, prawie na mnie wszedł. Dobra, tutaj są... Tutaj oni śpią. Okej, wejdźmy tu. Więzienny schowek. Atrapa cegły, super. Co jest tutaj na górze? Tutaj na górze jest jakiś płot. Czy ten płot jest... Nie jest pod napięciem, super. Dobrze, że nie jest pod napięciem. Mm, przecinamy się przez ten płot i tutaj chyba będę po prostu mógł uciec z hakiem. Wydaje mi się, że chyba będę mógł już uciec z hakiem. I co, naprawdę ta ucieczka będzie taka prosta? Ona chyba po prostu potrzebuje dużo tych przedmiotów. No, ja już mogłem uciec dnia siódmego czy tam ósmego, ale czekałem na ten hak, żeby go skompletować. Było bardzo, bardzo ciężko. Dobra, przechodzę tutaj. Przeskakuję. Jestem <laughs> już tutaj, że tak ujmę to, wolny. Czy mogę użyć tej tratwy tu? Nie za bardzo, okej. Dobra, ale tutaj prowadzi mnie gdzieś jeszcze ścieżka. O, w tym miejscu będę mógł, tak? Dokładnie, uciekłem, Iron Gate! No moi mili, słuchajcie. To był najkrótszy chyba odcinek Escapistów, jaki był. Ale jest to również ostatni odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za tą podróż. Jeżeli jesteście źli i będziecie dislike'ować za to, że odcinek jest krótki, to się zastanówcie dwa razy. Chciałoby wam się oglądać po, po raz kolejny, jak przez dwadzieścia trzydzieści minut zbieram przedmioty i żeby uciec na końcu. I tak każdy przewijał na sam koniec. Trzeba zakończyć tą podróż. Streamy z Escapistów, jeżeli się pojawią, to myślę, że gdzieś tydzień ja potrzebuję odpoczynku od tej gry. No i to byłoby na tyle. Bardzo, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Przeszedłem wszystkie więzienia. Nie chcę sklepu rankingi. <laughs> Może kiedyś wrócimy do tej gry i zrobimy tutaj jakieś speedruny. Co prawda widzę, że niektórzy ludzie tutaj oszukiwali, no ale wiecie. Chcę zobaczyć H M P Iron Gate. Ktoś w jeden dzień uciekł. Ja pierdzielę, ktoś dwa dni tutaj. Masakra! Jak oni tak pouciekali, to ja nie mam bladego pojęcia, no ale naprawdę, szacun dla was, chłopy. Dobra, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobała cała seria The Escapist, zostawcie łapkę w górę pod filmem. No i cóż, do zobaczenia do kolejnych filmów, do usłyszenia, pa pa, cześć!